Jeżeli chodzi o mierzenie efektów od partnerów Google CSS, to generalnie to nie był jedyny argument, żeby wytestować akurat konkretnie Producthero. Bardziej zależało mi też przede wszystkim na zwiększeniu widoczności naszych produktów, to znaczy produktów naszych klientów. I nie chcieliśmy głównie jakby stricte oprzeć się na rzeczach związanych z pomiarem skuteczności czy efektywności kampanii. Bardziej nam też zależało na zwiększeniu właśnie widoczności, a Producthero właśnie dzięki segmentacji, którą stosuję, daje taką możliwość, dlatego też bardzo nam to pomogło, bo gdzieś tam mając świadomość tego, że klient ma dobry produkt, to bardzo często udawało się także poprzez większą widoczność właśnie dzięki tej segmentacji uzyskać znacznie lepsze wyniki i zazwyczaj de facto w większości przypadków jedno szło za drugim.